Celem działania fundacji jest wsparcie edukacji dzieci osób poszkodowanych podczas służby publicznej. Wierzymy, że dobra edukacja wpływa znacząco na przyszłość młodych ludzi i będzie pozwalała im w życiu osiągać sukcesy i realizować swoje własne zamierzenia.
Trudno zdefiniować tutoring. Gdybym miał to zrobić, to powiedziałbym, że to jest towarzyszenie młodemu człowiekowi w jego rozwoju, szukanie jego mocnych stron, odkrywanie tego, w którą stronę wspólnie z nim może pójść, najpierw w kontekście edukacyjnym, potem zawodowym, potem też może pracy społecznej. Tutor jest kimś, kto też inspiruje do wielkości. Staramy się tego trzymać w kolegium i widzimy przykłady tego, że to się udaje.
Wszystkim bardzo polecam tą metodę. Jest to naprawdę ym, świetna metoda ym, dowiedzenia się czegoś więcej o sobie, swoich mocnych stron, rozwinięcia ich w sobie. I naprawdę, jeżeli ktoś ma taką okazję, to niech korzysta.
Właśnie zakończyliśmy trzecią edycję programu Tutor. To już trzeci raz, kiedy tutorzy pracują z młodymi osobami, pomagając im w rozwoju w dość kluczowych momentach ich życia. Widzę rozwój programu, widzę to, że coraz lepiej otwieramy się na potrzeby młodych ludzi, przygotowujemy ich do korzystania z metody tutoringu, która jest metodą bardzo efektywną, ale jest metodą wymagającą pewnego zaangażowania i nie jest czymś, co młodzi ludzie naturalnie znają.
Mam taką siłę i, i chcę się dzielić nią z innymi. I właśnie to wszystko dzięki mojej cudownej tutorce, pani Ewie, która naprawdę mnie wspierała i może tego tak nie widać, ale jeżeli by porównało się mnie sprzed roku, kiedy jeszcze nie było tego programu, to naprawdę ja byłam smutną, szarą dziewczyną, która skupiała się tylko na nauce. I to jest bardzo ważne, ale ważne jest, żeby mieć też swoją odskocznię i, i żeby też cudownie, że mogłam spotkać właśnie taką osobę, bo to jest taki człowiek drogowskaz, który tak naprawdę wskazuje cel w życiu i, i to jest naprawdę piękne i, i bardzo za to dziękuję.
Ta metoda jest metodą jeden na jeden. W dość krytycznym momencie życia młodego człowieka pojawia się na jego drodze dorosły człowiek, który jest tylko i wyłącznie dla niego.
Pomaga odkrywać temu młodemu człowiekowi jego zasoby, jego potencjał. Staje na jego drodze po to, żeby być przy nim, być może lekko go popychać, popychać do przodu, czasami pociągnąć za sobą. Jest to metoda, która zakłada, że każdy ma w sobie potencjał, tylko trzeba go odkryć.
Krzesła, więc prośba do Was, żebyśmy odsunęli te krzesła maksymalnie. Pomoże.
Myślę, że tutoring działa w dwie strony. Bardzo pomaga podopiecznemu, ale również tutorowi.
Faktycznie widzimy, że to towarzyszenie nie musi się kończyć na jednym roku, że może być czymś głębszym, kiedy zgodnie z tym, co mówimy w tutoringu, jest wolność, jest e, mądre stawianie wyzwań, które cały czas można postawić wyżej niż się jest, co zawsze jest rozwijające. Czasami mam takie wrażenie, że tutor stoi i każda godzina, którą poświęci na myślenie, na prze, przeanalizowanie, przygotowanie się, a jeszcze bardziej każda godzina spotkania jest o wiele więcej niż tylko godziną, bo z tej każdej godziny jest jakieś pchnięcie w jednym albo w drugim kierunku. Więc z drżeniem podchodzę do tych zadań, ale też z olbrzymią radością, bo jest to wielki przywilej.